Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan i witam was na serwerze Royalcraft kropka p l. Jesteśmy na trybie Quake, jest to nowy właśnie Quake na tym, <laughs> nowy tryb na tym serwerze. No i zaczniemy nagrywanie. Ja szybko wbijam na pierwszą arenę, jest tutaj cztery różne areny są i zaraz wam wyjaśnię, o co tutaj chodzi, jak tu się gra. pięć sekund do startu i zaczynamy. Mamy w ręku mm, taką motykę i jak klikniemy prawym przyciskiem na tej motyce, to wystrzeliwany jest taki pocisk yy, jak z gry, jak w Quake'u, czyli taki railgun. I ten pocisk automatycznie, gdy trafi, trafi gracza, to go zabija po prostu. I chodzi o to, żeby zebrać jak najwięcej fragów. Zobaczcie. Yy, ja w tą grę jestem bardzo dobry, <laughs> wam szczerze powiem. Yy, no i zobaczymy. Postaram się wygrać na tym odcinku. Może zagram jakieś dwie, trzy gry i, i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ten pocisk leci jakby do końca ekranu, więc jest bardzo daleko siężny. Yy, no i chyba tyle. No, pozostaje mi grać. No i zapraszam was na obejrzenie tego gameplaya właśnie z tego trybu. Mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Mm, no okej, to time to kill. Jesteśmy na razie czwarci, mamy, w sumie prowadzimy, każdy remis miał cztery w kile każdy. O, i to jest szczerze mówiąc dobre miejsce dla mnie. Ja uwielbiam takie miejsca, bo to jest dla mnie fragownia. Tylko niech dojdę. Ajajajaj, za daleko. Lubię właśnie takie tunele. Bardzo lubię strzelać na dystans. Fajnie to zawsze mi wychodzi. O, coś takiego jak tu też jest dobre. Podoba mi się ta mapa. Jedna chyba z lepszych map, jakie w ogóle są tutaj dodane, bo już wstępnie zagrałem sobie szybko na czterech mapach. Dwa razy udało mi się wygrać. No okej, to lecimy po fragi, lecimy po fragi. Trzeba wygrać tą grę. Leżeć. Dzień dobry. A, ja myślałem, że tak pięknie mu w buzie trafię, a tutaj proszę, odwrócił się. Ym... Cześć ziomuś. A, właśnie, widzieliście? Trafiłem i nie zginął. A to dlatego, że ma się przez jedną sekundę takiego cooldowna, gdy się człowiek respi. No, można przez dwie sekundy. Mm. Ojej, oj. Jedna rzecz ważna. Możecie przebijać na wylot, więc jeśli jakiś gracz yy, przykładowo... Ach, chciałem w powietrzu. Przykładowo jest na linii i zanim kolejny, to możecie zabić dwóch, trzech, pięciu, ilu chcecie. Ważne, że wszyscy są w linii. Wtedy zalicza wam kilka fragów na raz. Ach, za szybko. Yy, dobra, trzeci jestem dopiero. Dobra, musimy to nadgonić szybciutko. Szukamy fragów. Gdzie to mięso armatnie? Jeden. Drugi. Chodź tu, czerwony. Ach, nie trafiłem.
No ale on trafił, dobra. Yy, kurczę, tamten też mnie znowu przegania. O, to jest ten tunel. Ja lubię takie miejsca. I tutaj będę kampił za chwilkę sobie. W tym tunelu będę robił fragi. Tak jest. Idę na koniec tego tunelu. Będę kontrolował cały tunel i postaram się tutaj fragować. Jeden. O. Drugi. Trzeci. Ach, kurczę, nie wyszło. Yy, zapomniałem o reloadzie. Jak wiecie, ten reload jest tym paskiem expa na dole. I jak szczelicie, to widzicie, musicie tam odczekać jakby jedną, może półtorej sekundy czy dwie. I możecie szczelić po raz kolejny. Jak widzicie, czasem ma się streeta i nie da się trafić, ale to tylko trzeba namierzyć i w dobrym momencie wcisnąć prawy guzik. Tak jest. O, to jest to moje ukochane miejsce. Moja fragownia. Uwielbiam te tunele. Jak widzicie, mamy tutaj też speeda i mamy też yy, wysokie podskakiwanie. O. I to nam dość dużo, dużo rzeczy fajnych daje. Ale okej, szukajmy, szukajmy celu. Czekamy dalej. Jestem który? Jestem drugi. Kurczę, jakiś gościu ma cztery fragi więcej niż ja. No i chyba niestety wygra przez to, bo ja widzę, że w tym tunelu nie bardzo ludzie się chcą pojawiać. Dobra, muszę stąd odejść, bo przegoni mnie na całego. Kurczę, tutaj też nikogo nie ma. Jeden. O, jeszcze jeden biegający tam był frag. Chodź, chodź, chodź. Ach. Kurczę, no ni- niestety jestem drugi. Przegonił mnie. Mm, ale zagramy jeszcze raz, postaram się, postaram się odkuć. Mm, uwielbiam Quake'a, grałem zawsze we wszystkie poprzednie części. Prawdę mówiąc, o dziwo, Quake dwa był <laughs> moją ulubioną częścią. Yy, o, czwarta arena jest wolna. Spróbujemy na czwartej. Czwarta arena. Czwarta arena i sobie zagramy tutaj. Jak widzicie, na, mam oddane strzały, mam kasę, mam e, zabitych, mam zgony, mam takie informacje i, i totalna ilość wygranych gier. No i dwie gry już mi się udało wygrać, teraz niestety nie wyszło, byłem drugi. No ale zaraz spróbujemy się odkuć. Właśnie teraz. O, pięknie double kill, widzieliście? To było wspaniałe. Przeszło na wylot. I lecimy z koksem. Ach, pięknie mnie ściągnął w powietrzu. Tak jest. Tak jest. Aj, nie trafiłem. Mm, dobra, pora to nadgonić, bo już nas przegonili dość mocno.
Sound muted.
I lecimy dalej. No, o, jest, jest, jest. Zwiał. Chodźcie mi tutaj pod lufę. Ojej, aż za dużo ich tu przyszło. O, piękny double kill. Piękny. No i tak właśnie gra ta tutaj działa. Mm. Mam nadzieję, że wam się też spodoba. Że dajcie też znać, czy chcecie widzieć w ogóle gameplay z tego trybu. O, jestem pierwszy w sumie, a teraz się tak zamyśliłem i nawet nie starałem za bardzo. Więc, o, Red Ninja mnie przegonił. Ten czerwony ziomuś tam w skinie. Ma premkę widać. O, pięknie. Tak jest. trzy, dwa, jeden. <laughs> Czekałem na tego cooldowna, aż mu się skończy. Nie wolno stać w miejscu. W tym trybie trzeba cały czas biegać, cały czas walczyć. Nie ma co kampić w jednym miejscu. Jeśli się będzie stało w miejscu, to się jest trupem. No okej, jeszcze, jeszcze wygrywam, chociaż nieznacznie już, już przegrywam. Ym, dobra, to ogień, ogień. Nie wiem, ile czasu zostało do końca. A może to nie chodzi o czas, tylko o kile. Jeszcze tego nie jestem pewny. Szczerze mówiąc, Kali skonfigurował ten tryb dzisiaj. On też wprowadził mapy. Te dwie akurat, które nagrywam, mi się najbardziej podobają. Te pozostałe dwie są troszeczkę słabe. Hmm. Kurczę, dobra, to biegnę, bo mi się nie jestem pewny, czy dwadzieścia pięć kili to nie jest wygrana po prostu, więc gonię. Jeden, cztery zabicia mi brakują. Tak więc start. Jeden. I jeszcze trzy. Kurczę, mam remis z tym yy, gościem, Red Ninja. Fuck! Kurczę, on mnie już przegonił fest. Jeden kill mu brakuje. Mi też jeden? Kurde, jeszcze zginąłem. Nie! Wygrał. No i gratki. Jednak do dwudziestu pięciu się gra. Było blisko, dwa razy drugie miejsce, nie udało się, ale dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał, dajcie znać, co o tym sądzicie, czy chcecie tego więcej, jeśli chcecie więcej, to się pojawi to w komentarzach. Powiem Wam wtedy troszeczkę więcej o tym trybie, o tym, do czego służą te emeraldy, chociaż jak wejdziecie na serwer, to sami się dowiecie i zrozumiecie, o co tutaj chodzi. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia!